Cześć, witam Was serdecznie. Tym razem znowu z lasu spod Ratyzbony. Słuchajcie, bohaterem naszego dzisiejszego odcinka jest grzyb niejadalny niestety, ale o jego jadalności jeszcze dwa słowa powiem później. Natomiast grzyb, który jest grzybem typowo zimowym. Mamy dzisiaj połowę kwietnia, jest to jego koniec wegetacji, a mi się udało trafić jeszcze na wysyp. W tym samym czasie występuje jego bliski kuzyn, o którym również za chwileczkę powiem. I rozróżnienie tych dwóch gatunków nasuwa bardzo dużo problemów, ale to wszystko za chwileczkę. Mowa dzisiaj o żagwi zimowej. Ostatnio forsuje się bardziej nazwę twardziak zimowy. Bardziej odpowiada nazwa pierwsza, którą wymieniłem i jej się będę trzymał. Żagiew zimowa, inaczej zwana twardziakiem zimowym. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, tutaj sobie możecie przeglądnąć teraz, widzicie owocniki tego grzyba. Nie mówię, czekajcie, nie mówię o skórniku, który teraz dotykam palcem, ale mówię tutaj o tym grzybku z kapeluszem i trzonem. Tu jest kolejny owocnik. Tutaj dwa następne. Za chwileczkę pokażę Wam kolejne. Słuchajcie, kolor kapelusz, generalnie kapelusz wielkości od 2 do 6 cm, więc nie są to grzyby jakichś wielkich rozmiarów. Kolor kapelusza bywa różny, przeróżny, od blado-ochrowego do ciemnobrązowego. W momencie, kiedy on jest starszy, ten kapelusz blaknie, przepraszam za przejęzyczenie, blaknie. Natomiast gdy jest młodszy, ten kapelusz jest ciemniejszy i tutaj Wam pokażę, tu jest młodszy owocnik, popatrzcie się, tu jest kolor kapelusza taki brązowo-kawowy. Natomiast tu mam starsze owocniki, które wyglądają na prawie białe. Przyjrzyjcie się. No i popatrzcie, jak ładnie sobie rosną. Opanowały to drzewko. Obok zaraz rośnie skórnik, ale o nim zrobimy kiedyś indziej odcinek. Tu patrzycie teraz na żagiew zimową. Słuchajcie, to był kapelusz. Teraz jeszcze dwa słowa na temat trzonu. Poczekajcie, ja tutaj jakiegoś niestety może nie tyle urwę, co wyjmę, bo one rosną. Są to grzyby saprotroficzne, rozkładające gałązki, opadłe gałązki drzew. Widzicie, że o, on tutaj na tej gałązce sobie rośnie. Czekaj, może tego wezmę. O, popatrzcie się, ładne dwa owocniki na takiej maleńkiej gałązce. A więc teraz co do trzonu. Słuchajcie, trzony bywają w grubości od 2 do 6 mm.
Więc raczej te trzony są cienkie. Trzony są bardzo twarde, łykowate i praktycznie niemożliwe do złamania. Kolor trzonów, czekajcie, bo coś znowu z ostrością mój telefon głupieje. Moment, spróbujemy to w ten sposób złapać. O, teraz lepiej widać. Trzony, słuchajcie, może pokażę patyczkiem. Trzony są ciemniejsze od hymenoforu, czyli od rurek. Jak już właśnie przed sekundą powiedziałem, hymenofor stanowił rurki i pory. Trzon w kolorze żółtym lub jasno żółto-brązowym, przepraszam, bardziej ochrowym, jasno-brązowym, ciemniejący na koniec i lekko na końcu bulwiasty. Natomiast hymenofor, czyli spodnia warstwa kapelusza, stanowił pory i rurki z porami w kolorze białym, w kolorze jasno-kremowym ecru. W takich kolorach ten hymenofor występuje. I tak jak powiedziałem, zależy to od wieku tego grzyba. Widzicie, tu jest troszeczkę młodszy, kapelusz ciemniejszy. Tu przed chwileczką wam pokazywałem, jeszcze do nich wrócę. Starsze owocniki i te kapelusze już wyblakłe pod kolor taki jasno-ochrowy. Słuchajcie, te grzyby można pomylić z dwoma innymi. O, jeszcze tutaj mam, widzicie, piękne owocniki. Ale znowu mój telefon, jak go trzymam w ręce, to głupieje. O, teraz ładnie to pokazał. Słuchajcie, to co już zacząłem mówić, twardziaka zimowego. O, tu jest gigantyczny. Teraz mi się udało znaleźć, przeoczyłem go w tej kupie liści. No, jest na granicy swoich możliwości, 6 cm, a więc on nam posłuży za porównanie. Tutaj rośnie sobie na tej gałązce. Ja go tu urwę. Popatrzcie się, no jest piękny. Naprawdę okazały egzemplarz żagwi zimowej. Widzicie, bardzo drobne, bardzo drobne pory. I trzon, o którym wspominałem, wyżej jaśniejszy, dołem ciemniejszy. Te różnice tutaj jest mniej więcej pół na pół ten trzon podzielony, natomiast nie jest to typowe. Tym się nie sugerujcie, dlatego że jak widzicie, trzon bywa ciemniejszy, ale tylko przy samym spodzie przeważnie. Nie tak jak w tym przypadku, gdzie ten trzon jest w 50% znacznie ciemniejszy. Dobra, słuchajcie, Znowu jak trzymam w ręce, to słabo. No, widzicie, że wyblakły jest ten kapelusz tutaj, no bo to już jest mocno dojrzały owocnik. Zapach tego grzyba jest nieznaczny, praktycznie bez zapachu. Cały grzyb jest niejadalny z tego prostego powodu, słuchajcie, że jest twardy i łykowaty. Ja jadłem tego grzyba, nie oszukuję się, nie będę was oszukiwał. Spróbowałem, zjadłem. No cóż, oczywiście o trzonie w ogóle zapomnijcie, że się go da zjeść. Natomiast miąższ jest też praktycznie tak twardy i łykowaty, że się go nie da pogryźć i skonsumować. Praktycznie zjadłem tylko część hymenalną, czyli tutaj te pory i rurki. Smak tego grzyba był, powiedzmy, że jak to powiedzieć, no bardzo, bardzo poddawałbym wątpliwość jego jakość kulinarną. Nie powiem, że był paskudny czy niesmaczny. Nie, no to smakowało to jak... <laughs> Czego to porównać? A, jakbym zjadł kawałeczek drzewa. Bardzo, bardzo przejmuję smak od swojego żywiciela. Dobra, zacząłem, znowu się powtarzam. Z dwoma grzybami możemy go pomylić, mianowicie z twardziakiem wiosennym, czyli żagwią wiosenną, albo z twardziakiem orzęsionym, czyli żagwią orzęsioną. O ile w przypadku... Aha, wszystkie te trzy grzyby występują w kwietniu i tu jest problem, bo mamy kwiecień. Natomiast generalnie oprócz żagwi wiosennej, zarówno żagiew zimowa, jak i żagiew orzęsiona występują zimą. Żagiew zimowa, która jest bohaterem dzisiejszego odcinka, występuje mniej więcej od końca września do końca kwietnia. Natomiast żagiew orzęsiona może występować cały rok, a żagiew wiosenna występuje mniej więcej od kwietnia do sierpnia, więc takie są pory występowania. Jeżeli chcecie zebrać tego grzyba, czy znajdziecie go w kwietniu, tak jak ja znalazłem, to macie problem w rozróżnieniu tych trzech gatunków. Otóż żagiew orzęsiona, jak sama nazwa wskazuje, na kapeluszu ma drobne rzęski, więc to go odróżnia od żagwi zimowej. Natomiast żagiew wiosenna pory ma jeszcze, jeszcze bardziej drobne niż żagiew zimowa. Widzicie, że te pory są tutaj naprawdę minimalne, a żagiew wiosenna ma te pory jeszcze mniejsze, co jest widoczne szczególnie na osobnikach młodych. I tutaj mamy takiego młodego bardzo osobnika, popatrzcie się, gdzie w przypadku żagwi zimowej, przepraszam, wiosennej, tych porów byście w ogóle nie zauważyli na tak młodym owocniku, a tutaj te pory są wyraźne, więc wiemy, że nie jest to żagiew wiosenna, tylko jeszcze złapaliśmy żagiew zimową.
I to chyba tyle. Możemy skończyć ten odcinek. Myślę, że powiedziałem wszystko. Rozróżnicie już te trzy rodzaje żagwi, czyli twardziaków. Trzymajcie się ciepło. Cześć.